dziewiętnastego lipca wspominamy dziś świętego Symmacha papieża. Otóż jest to papież bardzo dawnych czasów. Rządził Kościołem jako papież w latach czterysta dziewięćdziesiąt osiem do pięćset czternaście. Były to stosunkowo długie rządy, ponieważ trwały szesnaście lat. Wybrany na następcę świętego Piotra został w dniu dwudziestego drugiego listopada czterysta dziewięćdziesiątego ósmego roku. Nie były to łatwe czasy. We Włoszech panował wówczas król wschodnich Gotów, Teodoryk Wielki. Teodoryk Wielki był Arianinem. Arianie bardzo radykalnie zwalczali katolików. I chociaż Teodoryk był Arianinem, dla katolików był tolerancyjny w myśl wyznawanej zasady. Religii nie możemy narzucić, gdyż nie można nikogo zmuszać do tego, aby wierzył w to, w co nie chce wierzyć. W polityce jednak król był bezwzględny. Kiedy Teodorykowi narazili się senatorowie rzymscy Sestus i Probin, podejrzenie padło także na papieża, jakoby popierał spiskowców. Zaczęły się w Rzymie krwawe czystki, co musiało wywołać tym większą nienawiść Rzymian. Król był pewien, że na czele spisku stoi papież. Nie śmiał wprawdzie podnieść na niego ręki, ale na każdym kroku utrudniał mu działalność. Papież natomiast modlił się za swojego prześladowcę. Kanonizacja świętego Symmacha, jak wielu innych jego poprzedników, odbyła się spontanicznie, poprzez powszechny kult, oddawany mu od samych początków bez formalnej proklamacji. Święty Symmachu, módl się za nami i wyjednuj łaski szczególnie tym, którzy cierpią niesłuszne oskarżenia. A Tobie niech Pan Bóg we wszystkim błogosławi.